Dziś przyjrzymy się, jak zmieniały się priorytety świata korporacji na przestrzeni dekad, od tego, co nazywamy złotą erą kapitalizmu, po współczesną erę nierówności i tego, że tylko zysk akcjonariuszy tak naprawdę się liczy. To jest historia o tym, jak zmieniały się zarobki, jak zmieniało się podejście do pracowników, a nawet sposób, w jaki mierzymy sukces w biznesie. Zatem jak zmieniało się tak naprawdę wszystko. Bartłomiej Biga, zapraszam na kolejny odcinek podcastu Wiedza Nieoczywista. Dziś będę więc mówił o książce Człowiek, który zniszczył kapitalizm. Jest to, można powiedzieć, biografia, chociaż tak naprawdę nie jest to stricte książka biograficzna, tylko raczej taka, która opisuje problem, którego twarzą według autora stał się Jack Welch, czyli wieloletni prezes General Electric. To jest książka, która zwraca uwagę, że kapitalizm kiedyś naprawdę dobrze funkcjonował i później coś się zepsuło. Zatem to nie jest tak, że w samym kapitalizmie jest wpisane unicestwienie, tylko było dobrze, pojawił się człowiek, który to zniszczył, no i dość trudno nam się wyrwać z tych błędnych torów, na które nas wprowadził. Żeby to dobrze zrozumieć, to trzeba się wpierw cofnąć do czasów złotej ery kapitalizmu. Wtedy biznes działał według zupełnie innych zasad. To jest mniej więcej czas lat 50. i lat 60. ubiegłego wieku. Wtedy w Ameryce przynajmniej ten kapitalizm święcił wielkie sukcesy. Ogromny wzrost gospodarczy, taki, który był konsumowany nie przez wąską grupę, dobrze było pracownikom, nawet tym mniej wykwalifikowanym. Wiele dobrego się działo, oczywiście nie wynikało to tylko z samej siły kapitalizmu, tylko z dość ciekawej powojennej układanki, natomiast to były dobre czasy, nie bez przyczyny nazywamy je właśnie złotą erą kapitalizmu. Wtedy przeciętny prezes zarabiał mniej więcej 10-15-krotność tego, co przeciętny pracownik firmy, którą zarządza. Dziś jest zupełnie inaczej, dziś jest to kilkaset razy więcej, więc już tutaj widzimy, że coś się pozmieniało, ale to nie tylko o te nierówności chodzi, to jest coś dużo bardziej skomplikowanego. Lata 50. i 60. w Stanach to był świat, kiedy firmy bardzo często podkreślały swoje zobowiązania i to nie tylko zobowiązania jak dziś wobec akcjonariuszy, bo wydaje się, że dziś prezesi tylko i wyłącznie przed nimi chcą się tłumaczyć, tylko swoje zobowiązania wobec pracowników, wobec lokalnych społeczności czy wobec państwa. I przykładem jest firma General Electric, ta, która później pod nowym zarządem jest tak bardzo krytykowana w książce, którą omawiam. W 1929 roku to była bardzo hojna firma, jeszcze więc cofamy się do czasów przedwojennych. Wtedy zyskała nawet przydomek Generous Electric, czyli taka hojna firma.
Firma wydawała wtedy 37% swojej sprzedaży na wynagrodzenia i na różne benefity dla pracowników i jednocześnie zaledwie niespełna 4% to było to, co było przeznaczone dla inwestorów. I podobne podejście miało wiele innych korporacji. Johnson & Johnson, firma, która uznawała, że mają swoje priorytety inne niż zysk akcjonariuszy, to na przykład uczciwe wynagrodzenie, sprawiedliwe zarządzanie, poczucie bezpieczeństwa zatrudnienia dla pracowników, to dobra współpraca z lokalnymi społecznościami i tak dalej. I oczywiście w tym wszystkim zysk dla akcjonariuszy był ważny, ale to nie było na górze listy zobowiązań, nawet gdzieś nie na środku, gdzieś na dalszych miejscach. Później świat zaczął się zmieniać, pojawiały się różne kryzysy. Na scenie pojawia się Jack Welch, ikona współczesnego zarządzania, wieloletni prezes General Electric. Jeszcze ci, którzy studiowali kilka, kilkanaście lat temu, sami wiedzą, jak często różne podręczniki do zarządzania odwoływały się właśnie do genialnych myśli Jacka Welcha. A on wyznaczył nowy kierunek dla korporacji. On wprowadził zupełnie inny sposób zarządzania. On próbował leczyć firmy, które były zdrowe i oznaczało to masowe restrukturyzacje, masowe zwalnianie tak naprawdę. Oznaczało to też downsizing i offshoring, takie dwa pojęcia, które w tej książce często występują i które w ogóle dla ekonomii są ważne. Po pierwsze, redukcja zatrudnienia wszystkich kosztów, jakie są po stronie firmy, bo każdy koszt jest zły. A offshoring, czyli przenoszenie firmy tam, gdzie są w danym momencie najlepsze warunki dla produkcji. I oczywiście w dobie globalizacji to była bardzo powszechna praktyka jeszcze, można powiedzieć, do pandemii COVID, bo rzeczywiście wiele rzeczy produkowało się w Azji, natomiast Jack Welch marzył wręcz o czymś jeszcze bardziej mobilnym. On by chciał, żeby jego firmy miały takie hale produkcyjne na statkach, na jakichś pływających obiektach i by mogły tak przepływać od jednego kraju do drugiego, gdzie akurat mają najlepsze warunki, gdzie rząd zaproponuje im najlepsze ulgi, gdzie jest największe bezrobocie i będą mogli najłatwiej pozyskać tanich pracowników i tak po prostu płynnie przenosić się z miejsca na miejsce. I jak widać, nie ma w tym miejsca na jakąkolwiek stabilność, na jakiekolwiek myślenie o czymś innym niż tylko redukcja wszystkich kosztów. I oczywiście za samo myślenie o tym, żeby trzymać koszty w ryzach, trudno krytykować menadżera. Ci, którzy tego nie robią, zwykle doprowadzają firmę do ruiny, ale jeżeli jedynym priorytetem jest właśnie obcięcie maksymalne kosztów, to może się pojawić problem z jakością. I o tym będę mówić w dalszej części tego podcastu, bo jest na przykład firma Boeing, która bardzo na tym dużo straciła. I okazało się, że coś, co przejściowo może było oszczędnością, w dłuższym okresie prowadzi tę firmę na skraj wielkiej tragedii, na skraj nawet totalnego zniszczenia. Więc te rady, które wtedy były wdrażane, nawet jeżeli krótkookresowo dobrze działały, bo pozwalały wykręcić znakomity wynik kwartalny, z którego cieszyli się akcjonariusze, więc były bogate premie, to okazywało się, że dobrze, do pewnego momentu można to robić, przez pewien czas to działa, ale to podkopuje możliwości generowania zysku w dłuższym czasie, no bo musi to się odbić na jakości, musi to się odbić na innowacjach, na myśleniu o czymś nowym, na wymyślaniu czegoś, co da nam dopiero rozpęd za jakiś czas, a na razie jest tylko kosztem. A jak to bywa w działalności innowacyjnej, Na początku bardzo wiele rzeczy jest ślepą uliczką, czyli szukamy nowych rozwiązań i mało który projekt rzeczywiście okaże się czymś, co da się rozsądnie skomercjalizować. Dodatkowo jest tak, że firmy zamiast inwestować, to ogromne części swoich zysków przeznaczają na odkupy własnych akcji i na wypłaty dywidend, czyli to jest coś, co absolutnie nie przyczyni się do rozwoju, tylko oczywiście dobrze wpłynie na kurs akcji, więc akcjonariusze będą zadowoleni, no bo skoro firma skupuje własne akcje, no to nic lepszego ich nie może spotkać, bo ten zysk jest szybki i prawie pewny. I okazało się, że w różnych analizach, jeżeli spojrzymy na późniejsze lata, na lata 2003-2012, to firmy z indeksu SP500, czyli tych 500 największych amerykańskich przedsiębiorstw, ponad 50% swoich zysków przeznaczają już na odkupy akcji, a kolejne 37% na dywidendy. Oznacza to, że na inwestycje, na rozwój, na technologię, na podwyżki dla pracowników zostaje bardzo niewiele. I mimo że wydajność pracy przez te dekady bardzo szybko rosła, to kiedy spojrzymy na realne wynagrodzenia, na przykład w Stanach Zjednoczonych, to tutaj się to zatrzymało. I to powoduje te ogromne napięcia, które pojawiają się w Stanach Zjednoczonych, bo to już nie jest tak, że nawet niewykwalifikowany pracownik, który jednak rzetelnie wykonuje swoje obowiązki, może spokojnie żyć, utrzymać rodzinę i jeszcze pojechać na wakacje i stać go na dwa samochody, tylko nagle to już wymyka się z rąk, bo mimo że firmy działają coraz lepiej, mimo że Stany Zjednoczone są gospodarczą potęgą, to te korzyści nie są tak rozdysponowane jak jeszcze wcześniej właśnie w czasach złotego wieku kapitalizmu. I oczywiście, kiedy w latach 80. Welch uruchamiał swoją kampanię przeciwko lojalności, bo tak bym to nazwał, on robił wszystko, żeby pracownicy nie czuli się wzajemnie do siebie lojalni. Kadra ta zarządzająca była oddzielana od pracowników produkcyjnych, żeby się nie znali, najlepiej, żeby w ogóle funkcjonowali w różnych miastach, no bo jak trzeba będzie podejmować drakońskie decyzje o masowych zwolnieniach, to tym łatwiej będzie tego dokonać. Można było tworzyć różne chore systemy, że wszyscy menadżerowie musieli dzielić swoich pracowników na trzy grupy. Najlepsza 1/3 dostawała premię, kolejna, ta w okolicach średniej 1/3, no, mogła w miarę spokojnie pracować, a 1/3 była kandydatami do zwolnienia, co powodowało, że no, jakakolwiek dobra atmosfera już odchodziła do przeszłości. Ale były firmy, które próbowały z tym walczyć i dość długo się broniły i w latach 80. na przykład IBM próbował zupełnie iść inną drogą, nawet zrobili taką kampanię reklamową pod hasłem, że stanowiska pracy mogą się pojawiać i znikać, ale ludzie nie powinni. No i to była otwarta krytyka tego welczyzmu, riposta wobec szefów firm, których właśnie takim fetyszem był downsizing, czyli zmniejszanie zatrudnienia jak to tylko możliwe, outsourcowanie tego, co da się wyoutsourcować, jeżeli to jest tańsze.
No i wtedy przynajmniej przejściowo poprawiamy te wyniki. Do tego mamy ogromne pieniądze, które możemy przeznaczać na kolejne przejęcia i w ten sposób budujemy wielką korporację, która nie specjalizuje się w czymś konkretnym, tylko ma bardzo różny obszar działalności, w ten sposób dywersyfikuje ryzyko, co ekonomiści chwalą, ale później może doprowadzić do sytuacji, że w przypadku różnych wstrząsów jest bardzo narażona na negatywne konsekwencje, o czym jeszcze powiem w dalszej części tego podcastu. Na razie skupmy się na IBM-ie, który długo próbował forsować tą wizję bardziej odpowiedzialną, natomiast i tak nie uniknął problemu w latach 90., bo wtedy presja rynku, ta presja na optymalizację była tak duża, że nawet tak silna firma jak IBM nie dała sobie z tym rady. No i musiała raportować duże straty, a to powodowało kolejne problemy. Co pokazuje, że nie jest łatwo iść pod prąd, że kiedy pojawią się takie tendencje jak te, które prezentował Jack Welch, to naprawdę bardzo trudno iść inną drogą, no bo pieniądze wszystkie biegną tam, gdzie można zrobić szybki zysk, ze stratą dla wszystkich innych, bo akcjonariusze na tym, jeszcze raz powtórzę, zyskają, natomiast stracą wszyscy inni. I chyba takim najbardziej spektakularnym przykładem tego typu polityki jest Boeing, wielka firma, która wydawało się, że nie ma konkurencji może poza Airbusem francuskim, gdzie mieli znakomite kontrakty rządowe, jeśli chodzi i o loty w kosmos, i o loty cywilne. To była firma bardzo mocna, ale okazało się, że masowe cięcia kosztów, właśnie podążanie tą drogą, że po co dbać o pracowników, nawet jak są wykwalifikowani, znajdziemy tańszych, których nauczymy tego samego, doprowadziła do tego, że ta firma jest w bardzo poważnych tarapatach, no bo się okazuje, że ich samoloty są niedoskonałe i momentami niebezpieczne. Słyszeliśmy o katastrofach, które, jak pokazują różne postępowania wyjaśniające, nie są jakimś zbiegiem fatalnych okoliczności, tylko naturalną konsekwencją oszczędzania na wszystkim i traktowania każdego kosztu jako problem. No, na dłuższą metę, tak jak mówiłem, nie da się w ten sposób prowadzić biznesu, który będzie satysfakcjonujący. I wydawać by się mogło, że już dawno skończyliśmy z tym podejściem w ekonomii. Coraz częściej słyszymy, że firmy mówią o innych wartościach, o społeczeństwie. No, natomiast na razie mam wrażenie, że głównie mówią, chociaż może już pierwsze zmiany się rzeczywiście dokonują. I okazuje się, że to podejście, które miało być gwarancją wielkich sukcesów, które promował Jack Welch, niekoniecznie dało się przeciągnąć zbyt długo. On przez jakiś czas, trochę korzystając z tej premii pierwszeństwa, że jako pierwszy wymyślił i pierwszy na dużą skalę realizował te pomysły, miał dobre wyniki. Natomiast jak zobaczymy, jak spisywali się jego następcy, ci, których on wychował, którzy później byli bardzo rozchwytywani na rynku, menadżerowie, których on edukował i którzy byli jego pomocnikami, no to się okazuje, że Z bardzo małymi wyjątkami na dłuższą metę, no to wszyscy ci pracownicy zostający później menadżerami tak naprawdę rozkładali na łopatki wiele firm i to potężnych, dobrze działających. Przez krótki czas podnosili kurs akcji, natomiast na dłuższą metę niszczyli firmy, które przejmowali, bo taki biznes w tym modelu jest po prostu nie do podtrzymania. I wydawać by się mogło, że takie zdywersyfikowanie, które też Welch proponował, czyli że idziemy w bardzo różne biznesy, to jest gwarancja bezpieczeństwa, no bo jedna rzecz może iść lepiej, trochę się zmieni koniunktura. Ekonomiści zawsze polecają dywersyfikację jako dobre rozwiązanie. Natomiast w przypadku korporacji to może być coś odwrotnego, bo okazało się, że zamiast koncentrować na swojej branży, na kilku swoich mocnych punktach i na rozwijaniu ich, no można być dużą firmą, ale coraz bardziej przeciętną. Co więcej, kiedy pojawi się coś, co nazywamy czarnym łabędziem za Nassimem Talebem, czyli coś, czego nie da się przewidzieć, a co jest ogromnym problemem, jakimś takim wydarzeniem, które zmienia bieg historii, no to na przykładzie General Electric bardzo dobrze było widać, jak duże mogą to być problemy. I kiedy już następca Jacka Welcha, czyli Jeff Immelt, na początku XXI wieku zarządzał firmą, to sobie uświadomił, że w przypadku takiego wydarzenia jak zamachy z 11 września, no to jego firma ma problemy na bardzo wielu polach. On mówi tak, to jest mój drugi dzień na stanowisku, a samolot, który leasinguję, lecący na silnikach, które produkuję, nagle rozbija się o budynek, który ubezpieczam, a to wszystko relacjonuje telewizja, której jestem właścicielem. I to pokazuje, że to splątanie korporacyjne niekoniecznie dla tej firmy było dobre i rzeczywiście Immelt miał ogromny problem z podniesieniem się po tym szoku. I chyba najlepszym podsumowaniem tego podcastu będzie cytat z książki, którą dziś omawiam, której autorem jest David Gell, człowiek, który zniszczył kapitalizm. I on pisze tak. Welch na nowo zdefiniował pojęcie sukcesu szefa firmy. Osiągnięcia nie były mierzone liczbą utworzonych miejsc pracy, lecz liczbą zlikwidowanych miejsc pracy. Wykreowanej wartości nie oceniano w perspektywie lat, lecz w perspektywie rozłącznych, przewidywalnych, kwartalnych cyklów. Wielkość zysku generowanego przez firmę stała się ważniejsza niż jakość jej produktów. Welch sprawił, że mimo że przecież minęło już wiele lat od jego śmierci, to wciąż, jak pisze autor cytowanej przeze mnie książki, duch tego menadżera stulecia wciąż unosi się nad światem korporacji, uporczywie zasiedlając umysły szefów firm na całym świecie. I rzeczywiście mamy tak, że tylko akcjonariusze się liczą i przez to niektórzy uważają, że kapitalizm to jest system, którego nie da się uratować, to już jest późny kapitalizm i za chwilę czeka nas coś innego.
Natomiast ja z tej książki wyciągam inny wniosek, że kapitalizm pokazał swoją siłę i widzieliśmy to bardzo dobrze w połowie XX wieku i być może wymaga on tylko leczenia, gruntownego, potężnej terapii, ale jednak może wciąż bardzo dużo dobrego nam przynieść, byle tylko doszli do głosu inni prezesi, tacy, którzy nie uważają pracownika za koszt, za problem, tylko jako zasób firmy, który może tę firmę rozwijać, przyczyniać się oczywiście także do zysków, ale i do dostarczania dobrych produktów. No i to wszystko jest w jakiejś równowadze. To ważny temat, więc pewnie jeszcze nie raz do niego wrócimy w tym podcaście. Bartłomiej Biga, do usłyszenia.